Siema, witam Was w kolejnym odcinku na kanale i zapraszam Was na skrót z relacji zawodów towarzyskich, rozjazdowych, które odbyły się właśnie nad tą rzeką, gdzie ja aktualnie jestem, czyli rzeka Biała Tarnowska. Opowiem Wam, jak przebiegały zawody, które miejsce zająłem, jakie wnioski może wyciągnąłem po tych zawodach. Także zapraszam na relację. O, pozmieniam trochę kadry, żeby nie było tak nudno. No więc ogólnie, w skrócie, zawody przyciągnęły 16 wędkarzy. No ogólnie po krótkiej odprawie o 14 padła informacja, że o 14:20 zaczynamy łowienie, także większość wędkarzy zdecydowała się na rozjazdy, czyli pojechała na swoje ulubione miejscówki. Ja natomiast z kolegą stwierdziłem, że zostajemy na tej, gdzie była odprawa i tutaj będziemy zaczynać nasze łowienie. Oczywiście były to zawody rozjazdowe, bez żadnych sektorów. Łowiliśmy nieco ponad 3 godziny, bo od 14:20 do godziny 18:00. O 18:00 już mieliśmy być na miejscu zbiórki, także jakieś nieco ponad 3 godziny były łowienia de facto. No i wiadomo, no każdy się nastawiał, że prawdopodobnie tam druga, trzecia, no to będzie ciężko brania, natomiast ja nastawiałem się, że koło czwartej, piątej, lekko po piątej będą pewnie największe szanse na złowienie jakiejkolwiek ryby, także te pierwsze godziny miałem takie spokojne, natomiast no, im bliżej było końca zawodów, no tym bardziej wiedziałem, że będzie ciężko. Ogólnie wiedzieliśmy, bo też dzwoniliśmy między sobą, no to było wiadomo, że tam jedna czy dwie osoby złowiły jakąś rybę, no ale większość zdecydowanie na zero. Były to zawody, jak już wspominałem, rozjazdowe, bez żadnych sektorów. No i każdy ogólnie nastawiał się, wiadomo, tam 15, słońce, kurde, lampa jak skurczybyk, także wiadomo, że będzie ciężko rybę, no ale im bliżej wieczora, no to wiadomo, że każdy miał nadzieję, że te ryby ruszą. No jeśli chodzi o ryby, no to były to zazwyczaj, jeśli się już pokazywały, były to duże świnki, ewentualnie klenie sporadycznie, no i generalnie jakaś drobnica. Problemem było to, że jeżeli już podawałem przynętę nawet tym mniejszym rybom, to one ją odprowadzały, a nie atakowały. Jak wiadomo, te małe klenie to są takie głupie, że one wszystko atakują, natomiast no, w tym dniu nie atakowały, odprowadzały przynętę, ale jeżeli się już decydowały na ataki, to ja miałem jedno branie, ale to było takie branie naprawdę 10-centymetrowej ryby, może 15-centymetrowej, natomiast nie było to takie zdecydowane, było to takie uszczypnięcie i koniec, i po temacie. Kolega mówił, że miał dokładnie to samo. No i na tle tych teoretycznie fajnych, ale praktycznie ciężkich warunków na 16 osób złowiliśmy 4 ryby. Zwycięzca złowił dwa klenie o długości 48,4 cm oraz 29,3 cm. Drugie miejsce zajął kolega, który złowił klenia 49,5 cm, a na trzecim miejscu znalazł się wędkarz, który złowił pstrąga 25,3 cm. Także no, naprawdę dzień nieudany. Więc generalnie 3 osoby złowiły 4 ryby, a 13, w tym ja, pechowa trzynastka, no zeszło z zawodów o kiju.
No i tak jak wspominałem, 3 godziny łowienia, ponad 3 godziny łowienia, niestety nie udało mi się nic złowić. No mimo, że naprawdę jeździłem, szukałem razem z kolegą, kolega łowił na przynęty głównie twarde, ja na przynęty głównie miękkie, także no obławialiśmy każdą miejscówkę bardzo dokładnie. Ja kombinowałem, czy szybszy nurt, czy wolniejszy, czy tu, czy tam, czy głębsza woda, czy płytsza, czy cięższa główka, czy mniej cięższa. Także no naprawdę kombinatoryki było w ciągu tych 3 godzin bardzo, bardzo dużo. Powiem Wam, że nawet odwiedziłem miejsce, na którym 2 dni wcześniej spadł mi naprawdę potężny pstrąg, taki pod 5 dych, 45-50 myślę. No i miałem tam jeszcze jednego małego szkuta 2 dni wcześniej, natomiast 2 dni później no przyjechałem dokładnie w to samo miejsce, no niestety bez dotknięcia, bez kontaktu, nic, bida. Testowaliśmy chyba wszystkie przynęty, które mieliśmy w pudełku, dodatkowo przejechaliśmy w ciągu tych 3 godzin chyba z 6 miejscówek i też naprawdę dużo przeszliśmy, przelewy, nie przelewy, no ale no niestety dzień nie należy zaliczyć do udanych, no ale jeśli ktoś się zastanawia, czy warto jeździć na zawody, to stwierdzam, że tak, warto. Wtedy się człowiek przekonuje, że naprawdę to bardzo dużo daje. Sama ta kombinatoryka, jak przechytrzyć ryby, jak podejść te ryby. Niby takie małe zawody, no ale człowiek mimo wszystko analizuje, stara się dopasować do wody, do warunków, jakie panują na łowisku, także naprawdę takie nawet malutkie zawody dużo dają, jeśli chodzi o wędkarstwo. Wiadomo, że w zawodach chodzi głównie o wędkowanie, natomiast sama rozmowa z wędkarzami, wymiana doświadczeń, spojrzenie na to z innej perspektywy, to naprawdę dużo daje i dzięki temu człowiek, wiadomo, staje się lepszym. No i podsumowując, koniec zawodów, ryb niestety nie było, no ale to jest dla mnie takie fajne przetarcie przed kolejnymi zawodami, które planuję. No i teraz myślę o indywidualnych mistrzostwach okręgu na rzece Dunajec. Będzie tam więcej wędkarzy z całego okręgu. Nawet nie wiem, czy nie spoza okręgu, będą też zawodnicy Grand Prix Polski, także naprawdę będzie bardzo wysoki poziom, no i fajnie będzie się po prostu sprawdzić razem z nimi. No a te zawody towarzyskie, takie koleżeńskie, to właśnie sprawdzenie się dla mnie, z czym mogę mieć ogólnie największe problemy pod bardziej kątem technicznym. I to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie zawodów. Mam nadzieję, że mimo braku ryb coś wartościowego wynieśliście z tego odcinka. Zostawcie suba, jeżeli chcecie zobaczyć, jak sobie radzę w czerwcowych zawodach, już indywidualnych mistrzostwach okręgu. No i zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, do zobaczenia.